Siemanko, witam. Tak sobie wygląda część Wolwiaka nad szybą. Przednią oczywiście. Tam mam ten szyber tak zaspawany. A tutaj wziąłem się za wymianę tego elementu, który jest. No i wyciąłem poszycie zewnętrzne. Tylko wyglądało na to, że będę musiał odbudować z tego wzmocnienia, bo tutaj jest wzmocnienie takie wewnętrzne, podwójna blacha. Jedna jest tutaj, potem druga jest od spodu. No i niby tylko rdza była widoczna tutaj, ale okazało się, że no jest ruda tutaj. Jeszcze wziąłem sobie szpikulca i porobiłem dziury, że tak powiem, które teraz będę musiał zlikwidować. No, gdyby nie te dziury, to zrobiłbym tak, jak to ostatnio gdzieś tam widziałem na internetach. Pewien blacharz, jak widział takie głębokie wżery, mówi: a panie, to się zaczyści. Więc wziąłbym to, zaczyścił, wyszlifował tak jak tutaj, maksymalnie ile się da, potem zamalował, przyłożył poszycie zewnętrzne i nie byłoby tego widać. No ale że porobiłem sobie dziurki akurat w miejscu, gdzie jest mocowanie lusterka, no i tam sobie świta, więc nawet jeżeli bym założył poszycie zewnętrzne, to i tak klient zaświeciłby sobie lampeczką i by się dopatrzył, że tam coś tam jest nie tak. Więc tego się nie da ukryć. Trzeci. Więc tutaj będę musiał wyciąć jeszcze więcej, tak jak jest ta kreseczka tutaj wyznaczona. No i ten elemencik będę musiał odbudowywać.
Bo innego wyjścia nie widzę. Ten kawałeczek, ten kawałeczek tutaj nad szybą, który przychodzi, mam. Tylko że on jest do tego miejsca. Bo resztę odciąłem z tym poszyciem dachu niepotrzebnie. Niepotrzebnie tak to było odcięte, no ale tak to odciąłem, bo... Więc tutaj muszę, muszę po troszeczkę pokombinować. O. O, teraz Miki.